Była Wonder Woman, była Catwoman. It's Joker's Woman! Harley Quinn wylądowała w wielkiej kolekcji komiksów D C i robi to hmm, na dwa przytupy.
Na raz, na dwa.
Jeśli starać się scharakteryzować strukturę Harley, no to mamy tak. Mamy część, która odpowiada bezpośrednio za relacje z Jokerem i część, która odpowiada za bezpośrednie relacje z postaciami takimi jak Catwoman, Two-Face, Riddler i tak dalej, i tak dalej. Jak więc ten koncert na dwie nogi wypada? Wypada... Hmm. O ile część odpowiadająca za relacje z postaciami takimi jak już wspomniane, wypada przyzwoicie, o tyle część, która odpowiada za relacje i bezpośrednią interakcję między Harley a Jokerem, jest very, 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 very good.
Flawless victory.
Dlaczego wypada dobrze? Po pierwsze, bardzo trudno napisać postać w przypadku Harley, która jest jednocześnie złożona i która jednocześnie jest hmm, lekko pomylona.
The bitch is crazy.
W tym przypadku Harley dodatkowo cierpi na syndrom wieku dziecięcego, to znaczy sam komiks powstał gdzieś w latach milenijnych, czyli początki dwa tysiące dwutysięcznego. Dlatego też same postaci, jak i sama Harley nie hmm, miała okazji dociągnąć do poziomu, który klasyfikowałby ją jako dojrzałą, nie tylko postać, ale również historię, w jakiej się znalazła. Czy to źle? Niekoniecznie. W tym przypadku orkiestra zagrała na bardzo statecznym i przyzwoitym poziomie, a elementy, które odpowiadają za Jokera i Harley, są zdecydowanie wyżynami tego crescendo.
Here comes the crescendo.
Beautiful, is it not?
Rzadko mamy okazję przeczytać komiks, który w bardzo jednoznaczny sposób pokazuje to, w jaki sposób Harley jest wykorzystywana przez Jokera, jak Joker tak naprawdę do niej podchodzi i jakie smutne to może mieć dla niej konsekwencje. I znowuż, gdyby był to komiks, który pisany byłby współcześnie, gdyby był to komiks pokroju Jokera, którego możecie zobaczyć po mojej lewej stronie, który w mojej niewielkiej, co prawda, ale jednak już jakiejś tam kolekcji jest absolutnie pozycją wybitną, wtedy Harley, ta Harley, którą można zobaczyć Harley i przeczytać Quinn, byłaby taką Harley, której ja bym się bał o wiele bardziej niż Jokera. Bo to właśnie w Jokerze Harley występuje raczej rzadko, mówi <laughs> dosyć niewiele, a jednak to wystarcza, żeby ustabilizować jej postać do takiego stopnia, że jest absolutnie przerażająca. Nie w stylu Freddy'ego Krugera, ale w takim stylu, w którym kobieta jest niezwykle świadoma swojej seksualności, wykorzystuje ją jako broń, jest bezwzględna, nie okazuje litości i holy damn, taką Harley chciałbym oglądać więcej.
You and what army?
Jednakowoż, jako że rozmawiamy o komiksie, który nie jest najmłodszy, co w tym przypadku działa na jego niekorzyść, przynajmniej w tej sferze, o której wspominałem, czyli jak postaci są przedstawiane i co sobą reprezentują, to wszystko, czyli ten abuse, czyli znęcanie się psychiczne oraz próbę, hmm, spoiler, którego nie zdradzę, jest przedstawiony w sposób bardzo miękki i do pewnego stopnia liźnięty po łebkach. Pomimo tego relacji między Jokerem a Harley jest zdecydowanie najsilniejszą stroną komiksu i jest czymś, co zdecydowanie go wyróżnia, bo chociażby zaczyna dotykać bardzo poważnych spraw, choć robi to trochę w nastoletni sposób.
I'm fifteen for a moment.
Jak więc ugryźć Harley, nie to żeby na to pozwoliła, w taki sposób, by móc w odpowiedni sposób przedstawić jej wartość i to, czy można i trzeba ten komiks przeczytać. Czy trzeba go przeczytać? Eee...
Czy można go przeczytać? Damn yeah! Musimy pamiętać o tym, że na kanwie wielkiej kolekcji komiksów D C zawitały do nas dwie kobiety, a z Harley już trzy. Była to Catwoman, była to Wonder Woman. Oh my god!
My heart is pumping for you.
Więc uczciwym byłoby to, by najpierw porównać, jak wypada Harley na tle tych trzech postaci. Dwóch w zasadzie. Wypada świetnie i w sensie tego, jak przedstawiona jest postać, zdecydowanie jest najlepsza z całej trójki. W sposób najbardziej dogłębny przedstawia postać w różnych sytuacjach, co pozwala nam z kolei na wyrobienie sobie poglądu na jej temat. Jest sam komiks na tyle obszerny, że pozwala przedstawić bardzo, ale to bardzo różne sytuacje. Dzięki temu Harley ma przestrzeń do tego, by nie być postacią płytką, a nawet wielowymiarową.
Lucky bitch.
Bo gdy mamy tą trójcę kobiet na naszym hmm, podwórku, cóż może zaoferować Catwoman? Catwoman jest w stanie zaoferować naprawdę świetną historię, która okraszona jest dość specyficzną kreską, która, jak na ironię, działa na jej spory plus. Co ma do zaoferowania Wonder Woman? I think you know.
Oh, stop.
Kreskę przyjemną dla oka, no i to w zasadzie tyle. Harley z całej trójki ma hmm, najlepszą perspektywę postaci. To znaczy, że sama historia, która jest tutaj opowiedziana, w sposób najlepszy przedstawia postać i działa to na ogromny plus. Bo jeżeli tworzymy książko-komiks i nazywamy go Harley Quinn, to w moim odbiorze jest to pozycja, która ma właśnie w jak najlepszy sposób przedstawić postać. I w tym aspekcie Harley jest absolutnie w czołówce całej kolekcji. A może nawet jest zwyczajnie najlepsza. Co do samej kreski, podobnie jak niedawno oceniany przeze mnie J L A rok pierwszy, jest gdzieś po środku, to znaczy między old schoolem, czyli bardziej hmm, ha, czyli bardziej, hmm, bardziej, bardziej, bardziej kreską, która jest daleka od naturalnej, a tą jak najbardziej naturalną, którą można spotkać chociażby w Luthorze, chociażby w Jokerze i obie te pozycje są poza obiema seriami komiksowymi, które oceniam w ramach tego kanału. Taka ironia. Hmm, ciekawe, czy to coś znaczy.
Nie zmienia to jednak faktu, że sama kreska nie przeszkadza w odbiorze, a nawet ma swój specyficzny hmm, rys, który dodaje bardziej indywidualnego smaku całej historii. Czy gdyby autor tego komiksu zapukał do mych drzwi i zapytał: Sajanie, czego sobie życzysz, mój panie? Odpowiedziałbym mu, że życzyłbym sobie dojrzalszej historii. Życzyłbym sobie historii, która w lepszy sposób ukazuje Harley, która nie jest troszeczkę taką hmm, głupiutką osóbką, której problemy psychiczne nie są przedstawione w sposób trochę taki teenage, gdzie jej osobowość przedstawiona jest w sposób, który pozwala uwierzyć w tą postać, pozwala ją zrozumieć, pozwala ją ugruntować na tyle, by być może dorobiła się swojej pewnej, kanonicznej origin story. I tak wiem, że Harley ma swoją hmm, origin story, ale umówmy się, do tej pory wszystkie postaci, czy to Marvela, czy D C, miały już chyba z piętnaście albo dwadzieścia origin story, czyli, czyli origin story, która jest dojrzalsza, która jest być może mroczniejsza, ale jednocześnie troszeczkę bardziej interesująca niż hmm, Oh, pumpkin, I love you, dlatego jestem psychopatką. Dla kogo jest więc Harley? Jeżeli jesteście poszukiwaczami komiksów, które muszą zawierać w sobie najwyższą wartość, najwyższe składniki, najwyższe wszystko, Harley prawdopodobnie nie łapie się do tej grupy. Ale jeżeli lubicie obie serie komiksowe, to znaczy D C i Marvel, jeżeli lubicie być może nie historię najwyższych lotów, być może nie całości najlepszej jakości, ale również czytacie komiksy, które są przyzwoite, które nie mają jakichś kardynalnych wad, które czyta się przyjemnie, które potrafią zaoferować coś interesującego i tutaj relacja między Harley a Jokerem, jest to pozycja, którą z całą pewnością można obronić i która w zasadzie się broni. W związku z tym w takiej kategoryzacji jest ona dobra. A ja zachęcam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś. Widzimy się w następnym odcinku.